Cześć, nazywam się Beata Śniechowska. Czas na króla wśród serników. Bardzo efektowny, ale prosty w przygotowaniu. Sernik królewski. Zacznę od przygotowania kakaowego ciasta, które później będę musiała jeszcze schłodzić w lodówce. Ciasto podzieliłam na dwie równe części. Zawinę je teraz w folię spożywczą i włożę do zamrażarnika na dwie godziny. Teraz przygotuję i podpiekę spód sernika. Teraz przygotuję prostą masę serową. Na wierzch zetrę drugą część ciasta i upiekę. Tak prezentuje się gotowy sernik królewski.